Cześć, tu Mateusz i dzisiaj gram w Star Wars Knights of the Old Republic. Gwiezdne Wojny, Rycerze Starej Republiki. Pamiętajcie, zasubskrybujcie mój kanał, no, kliknijcie sobie dzwoneczkiem, a jeśli filmik wam się spodoba, to stawcie łapkę w górę. Więc zaczynamy nową grę. Wybierzemy może... Tak, jego. Teraz twarz wybieramy. Nie, takiego nie. Może na raczej nie wezmę. Nie, tego Japończyka nie. Koreańczyka nie wezmę. Nie. O, taka jest fajna, sprawdzę inne. No, chyba tamta mi się bardziej podobała. Tak, ta jest świetna. Imię. Może... Nie mogę napisać cię i się? A może napiszę tylko Mateusz. Tylko Mateusz napiszę. Mariusz. Dobra, Mateusz. No Mariusz ciągle. Dobra. Jest Mateusz.